Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie i zobaczymy, co nowego jest tutaj u nas w tym małym Pepco. E, zobaczcie sami. Mamy tutaj poszewkę, piękną biało-złotą poszewkę, która kosztuje dziesięć złotych, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Słuchajcie, ze złotą obwódką, ale jak ktoś nie lubi złota, to srebrne też również są za piętnaście złotych. Zobaczcie, z drugiej strony jest po prostu w jednym kolorze, a tutaj macie takie śnieżynki, e, srebrne. Lecimy dalej. Dalej mamy co? Ozdoby świąteczne. Coraz więcej takich ozdób choinkowych świątecznych, e, pojawia się również w Pepco. Za pięć złotych można kupić takie śnieżynki. Tu mamy taką karocę, zobaczcie, to są plastikowe, e, plastikowe dekoracje za pięć złotych. Tutaj mamy też za pięć złotych takiego łabędzia. Tak wygląda. Następnie mamy taką baletnicę. Zaraz zobaczymy, pewnie też pięć złotych kosztuje, ale już Wam tu chcę sprawdzić, czy na pewno tak. No i dalej mamy tutaj takie ptaszki. Ja wiem, że, e, m, większość z Was lubi te ptaszki. E, nawet ja znam kilka osób z mojego otoczenia, którzy bardzo, bardzo lubią takie dekoracje. Więc już ptaszki są. Tutaj są takie kamyczki. Myślałam, że to są plastikowe, ale one są, słuchajcie, takie szklane. osiem złotych kosztują trzy sztuki. Tu mamy szklane domki do powieszenia też na choince. dwanaście złotych kosztuje trzy sztuki. I co my tutaj jeszcze mamy? A, tutaj widzę jeszcze taki sopel lodu. E, jak jest mróz, to u nas takie wiszą, e, z da-, na dachu takie sople lodu. Tu za sześć złotych mamy takiego aniołka, zobaczcie, z bucikami. No i tutaj nasza, em, tradycyjnie gwiazda betlejemska za osiem złotych dwie sztuki. E, nie widziałam czerwonej, jak będzie czerwona, to Wam też pokażę. Chociaż czerwona jest, ale w donicy. Jakby ktoś się pytał, czy, e, czy są. Dobra, tutaj jak widzicie jest bardzo dużo różnych szklanek, szklaneczek, ale też, e, była dostawa, słuchajcie, e, kieliszków. Za dwadzieścia dwa złote możecie kupić taki kieliszek. No i on ma obwódkę złotą naokoło. A do niego możecie sobie dokupić takie szklaneczki. Kosztują piętnaście złotych dwie sztuki. Tak się prezentują. Zobaczcie, takie dosyć, dosyć pojemne. Więc jak ktoś nie lubi, e, sobie co chwilę dolewać, e, i dolewać i dolewać, no to naleję taką jedną szklanicę i już będzie dość. <laughs> Mamy tutaj też skarbonki, bo może dzieciaki dostaną, em, w ramach prezentu od Mikołaja jakieś pieniążki za dwanaście złotych, no to tutaj możecie sobie je wrzucić. Możecie sobie zbierać całym rokiem. Takie gwiazdki nie są, słuchajcie, tylko na Boże Narodzenie, ale również może stać w pokoju jako dekoracja. Co jest jeszcze, nie wiem czy to plus czy minus, dajcie mi tu znać w komentarzu, że jest korek na spodzie i można w każdej chwili kasiorę wyciągnąć. Nie wiem, co jest lepsze, czy taka zamknięta całkowicie, czy z korkiem, dajcie znać w komentarzu. <laughs> Lecimy dalej.
Dalej mamy też takie dekoracje, zobaczcie tutaj na choinkę, bombeczki za sześć złotych trzy sztuki, takie szyszki. Tutaj macie orzechy, dwie sztuki, nie, czy jedna? Poczekajcie, jedna. Jedna sztuka, jedna sztuka kosztuje sześć złotych. Tu mamy jeszcze skrzata. Wczoraj ktoś napisał, że nienawidzi skrzatów za pięć złotych. Więc tutaj mamy też takiego skrzacika i coś jeszcze tu fajnego chciałam Wam pokazać, czego Wam nie pokazywałam, ale poczekajcie, poczekajcie, muszę to mm, do tego tu dojść. O tutaj zobaczcie, jeszcze takie szklane bombeczki są. Zobaczcie, tu macie jeżyka i wiewiórkę. No i ten komplecik kosztuje dziesięć złotych, więc jedna bombka wychodzi za pięć złotych, no to to już tak normalnie, ale poczekajcie, coś tu jeszcze chciałam Wam pokazać fajnego. A, już widzę! Powiem Wam, że też mi się podoba. I ja bym sobie postawiła to na stole i zrobiła stroik, albo w ogóle na komodzie. Tutaj zadyszkę macie jeszcze taką choinkę, już tak szybciutko Wam pokażę. Ale zobaczcie, tutaj mamy za trzydzieści złotych. Ja już wiem, ile to kosztuje, bo już sobie to podniosłam. Patrzcie, no tak mi się podobają takie drewniane dekoracje. Pięknie one się prezentują. No i drewno zawsze będzie w modzie, nie? Chociaż moja mama tutaj ze mną stała i powiedziała, że jej się to nie podoba, że jej się ogólnie drewniane dekoracje nie za bardzo podobają. Nie wiem, czy to przychodzi z wiekiem, czy, czy no nie, nie mam pojęcia. Mi przyszło tak, że ja już od paru lat lubię drewno, więc ta, ten talerz, ta patera, ta taca jest idealna, słuchajcie, idealna. Ostatnio w Action sobie kupiłam też miseczkę taką drewnianą i wrzucam sobie do niej kluczyki, bo kiedyś miałam w takim domku na klucze, ale już mi się trochę znudził, więc kupiłam taką miseczkę i na pewno fajniej będzie to wyglądało. A żeby klucze były w jednym miejscu, nie? No bo tak często bywa, że jak takiego miejsca nie ma na klucze, no to często nam się gubią, nie? Czy wy też takie sytuacje mieliście? My mieliśmy. Dobra. Mamy tu kubeczki i ktoś mi mówił, że chce zobaczyć jakieś dodatki do domu nieświąteczne, więc szukam, szukam, szukam. Jak tylko coś będzie, to Wam pokażę. Ale oczywiście, jak widzicie, nawet kubeczka nie ma nieświątecznego tutaj, więc idziemy na tą półkę. Tu jest mega czerwono, więc świątecznie, bożonarodzeniowo. No i muszę Wam to pokazać, bo ta miska jest po prostu megaśna, słuchajcie, megaśna. Ale zobaczcie, poczekajcie, tu mamy tak. Mamy łopatkę, mamy trzepaczkę i mamy taką wielką filiżankę i to jest po pięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, ja ją ledwo trzymam w ręku. Pozwólcie, że ja tu ją postawię, bo po prostu tego nie utrzymam. Ale zobaczcie, jakby to fajnie wyglądało jako osłonka do kwiata. Jakąś choineczkę tutaj wstawiacie i będzie to naprawdę świetnie wyglądało, jakby ktoś nie chciał na przykład piec w tym ciasta, bo ja nie wiem, czy bym chciała tutaj piec ciasto w takiej misce, bo w takiej filiżance, no bo ona po prostu bardzo fajnie wygląda sama tak z siebie i szkoda by było chować jej do szafki. Dobra, idziemy dalej.
E, zobaczymy, zobaczymy, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy. A są serwetki, rękawice, więc już Wam, ściereczki, przepraszam, nie serwetki, już Wam szybko pokazuję. Tu mamy trzy ściereczki za dyszkę, tradycyjnie już za dziesięć złotych i te są bardzo fajne. Ja lubię laski, paski i czerwone, e, czerwone kolory, <laughs> e, więc mi się one bardzo podobają. Tutaj mamy takie ręczniczki do łazienki za dwanaście złotych, zobaczcie, takie ozdobne, wieszacie sobie. Możecie się nimi oczywiście wycierać, no bo to, to nie jest powiedziane, że to jest tylko ozdobne, no ale pięknie to wygląda, jak się powiesi. O, zobaczcie, tutaj mamy z napisem Joy. E, taki zielony ręczniczek. Mamy oczywiście Grincha, jak widzicie. Tu mamy jakieś rękawice. Za piętnaście złotych dwie sztuki. One tutaj mają gumeczki. One są takie, jak widzicie, krótsze. Mi się wydaje, że wygodniejsze niż takie duże rękawice. pięć złotych kosztuje taka duża. No a tutaj mamy ściereczki, mamy zieloną, czerwoną i kremową, tą pokazywałam. Tu mamy z takimi ciastkami e, za dziesięć złotych. No i ściereczek e, już chyba będzie, ty, będzie na tyle. Ze ściereczkami będzie na tyle, słuchajcie. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, bo na pięćdziesiąt tysięcy robię Wam fajne rozdanie i będą jeszcze prezenty. Może uda nam się to zrobić przed świętami. Jak dobijemy do pięćdziesięciu tysięcy, to jeszcze może przed świętami coś fajnego Wam wyślę. Kupię i wyślę Wam fajny prezent. E, więc tak, osiem złotych kosztuje taki zaparzacz. Zobaczcie, do herbatek. Mm, można sobie e, zakupić. Fajna sprawa. Do dekoracji też fajnie to będzie wyglądało, gdzieś tam na kubeczku powiesicie. E, Okej, a może dacie mi znać e, w komentarzu, gdzie kupić jakieś fajne takie właśnie świąteczne herbaty. Kiedyś kupiłam takie naprawdę z cynamonem, jakieś takie z goździkami. Herbatki kupiłam gdzieś w jakimś supermarkecie w takim pudełku e, plastikowym, e, plastikowym, papierowym i tam było mnóstwo różnych herbatek. Ja nie mogę teraz nigdzie tego dostać, więc jeżeli wiecie, gdzie jest jakiś fajny, gdzie mogę dostać jakieś fajne herbatki, to dajcie mi znać. Dobra, e, tu mamy, zobaczcie, coś dla naszych większych piesków. To jest naprawdę duże. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, kurtka dla waszego większego psiaka. Super sprawa. Już Wam mówię, e, już Wam mówię, słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych kosztuje, czterdzieści pięć centymetrów, więc dosyć dużo. Może są większe, musicie po prostu zajrzeć, ale zobaczcie, i sweterki, golfiki są większe dla e, piesków, ale też są takie słodziakowe, zobaczcie, skarpety. Ja bym wzięła dla e, naszej misi taki, a ubranko by nosił Nikuś, bo ubranko by było na nią za duże, więc skarpety dla Niuni, a, e, a ubranko dla Nikusia. E, więc tak. E, Okej, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Oczywiście są koce, kocyki, ale my idziemy dalej, bo kocyki już Wam pokazywałam, więc lećmy dalej. E, dalej mamy, jak widzicie, dużo ceramiki. Dużo, dużo, dużo kolorowej. Jak lubicie takie kolory, to zobaczcie, co tutaj się w ogóle dzieje na tej półce. E, no i tutaj mamy jeszcze, e, słuchajcie, takie sarenki. E, i taka sarenka kosztuje dwadzieścia złotych i obok macie tutaj jeszcze taki, nie wiem, to jakiś domek, mleko i, i to kosztuje też dwadzieścia złotych. Znaczy to, ten kubek też kosztuje dwadzieścia złotych. Inne kubeczki, moi drodzy, już Wam pokazywałam na kanale. Poczekajcie, tylko sprawdzę, czy wszystkie. Ten, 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 ten był. O, tego chyba nie było, chociaż nie wiem. siedemnaście złotych kosztuje z takim ciastkiem. Zobaczcie, jak ktoś lubi mleko albo kakao, to fajnie będzie to wyglądało. No i tutaj jeszcze tego też Wam nie pokazywałam. To jest chyba dół od skrzata, czy nie, nie wiem od czego, słuchajcie. Ale dobra, i ten kosztuje piętnaście złotych. Ten z dziadkiem do orzechów Wam już pokazywałam, więc przejdziemy tutaj na następną półkę i jeszcze tutaj Wam tak szybciutko pokażę, co my tu mamy. Mikołaj na dole po lewej pięćdziesiąt złotych, to wiem, bo ostatnio Wam pokazywałam, ale zobaczcie, ile jest już bombek, ile jest już łańcuszków. Tu mamy takie czerwone. No i zaraz zobaczymy mniej więcej jaka cena. pięć złotych kosztuje, nie wiem jaka długość, jest jeszcze zielony. No i jak widzicie pełno takich dekoracji, takich pierdół, pierdółek, nie? E, tutaj mamy zadyszkę, taką dekorację, można sobie ją powiesić gdzie tylko chcecie. Tutaj macie e, jakiś taki łańcuszek za siedem złotych. E, dalej mamy również inne łańcuszki. Tutaj są e, też kokardki za cztery złote, e, osiem sztuk. No i tutaj jest laska e, też do dekoracji. I ta laseczka kosztuje dziesięć złotych. Jejku, aż się zapowietrzyłam. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, o łapce w górę, podbijcie, słuchajcie, jak oglądacie z telefonów, proszę Was o podbijanie filmu i z góry Wam za to bardzo, bardzo dziękuję. Tu Wam jeszcze tak tutaj pokazuję, co my tutaj mamy, a ja Was oczywiście jeszcze zapraszam na mojego vloga, którego wrzuciłam wczoraj. Zobaczcie sobie te rzeczy, bo są naprawdę cudowne. Ja dzisiaj Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, buziaczki, pa!